Cześć, teraz pokażę wam mojego chomyczka. Poczekajcie chwileczkę, bo muszę go wyciągnąć. Poczekajcie.
Czyli nie wie pani, gdzie jest Marek? Słuchaj, jak cię porwali, to nie słyszałeś czegoś, mówili o Marku?
Nie słyszałem nic.
No.
A może Marek gdzieś
Spod szkoły go porwali, taki zasadzony.
Nie sądzę. Prędzej uwierzę, że w sklepie ci jego bandyci zrobili mu coś złego. A mnie jeszcze gadali, że zrobił mnie w konia, żeby mnie zdołować, żeby więcej pieniędzy ode mnie wyciągnąć.
I tak mu pani ufa? Od kiedy się znacie?
Od jakichś 3 miesięcy. No ja szukałam modeli do pokazu bielizny, on szukał pracy. No i umówiliśmy się tak po kumpelsku.
Dlaczego zaczął tańczyć?
Nie chciał na początku, ale to dobre pieniądze. On był zdeterminowany, żeby zarabiać. No, nie miał czego szukać w banku po wyroku, a w modelingu był spalony. Mówił, że chce poukładać sobie życie na nowo.
Zna pani narkotykową przeszłość Marka. Wie pani, że
On nigdy nie ćpał.